Witam na kanale Zielona Alternatywa. Na dzisiejszym filmie pokażę moje rabaty bylinowo-trawiaste i opowiem, jakie zabiegi pielęgnacyjne teraz wykonuję, żeby te rabaty wyglądały w miarę przyzwoicie. Zapraszam. Kiedy przyjechałam wczoraj po tygodniowej nieobecności, no to pierwszą rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, to oczywiście chwasty, które wykorzystują każdą wolną przestrzeń, żeby się zadomowić. Ale plewienie i pozbywanie się chwastów to jest dla mnie nic nowego, więc ja jestem przyzwyczajona, tym bardziej, że teraz było ciepło i też był deszcz na tygodniu, więc to są idealne warunki do tego, żeby te chwasty tutaj opanowały co się da. Ale oprócz plewienia skupiam się teraz przede wszystkim na pielęgnacji moich rabat. Jest to tak zwana kosmetyka rabat, która ma na celu sprawienie, żeby to wszystko w miarę dobrze wyglądało. Większość moich bylin to są byliny lata, czyli lipca i sierpnia, i one teraz wchodzą w główną fazę kwitnienia, ale mam też byliny, które już przekwitły, więc ta moja kosmetyka polega przede wszystkim na tym, żeby zająć się roślinami, które przekwitły i które już niezbyt dobrze wyglądają, no i żeby całość jako kompozycja dobrze się sprawdziła i żeby to wszystko dobrze wyglądało. Każdy rok jest trochę inny. Rośliny, które znam przez kilka lat, czasem zaczynają kwitnąć wcześniej, czasem później. Czasem zdarza się, że niektóre kwitną równocześnie, a w innych latach kwitły po sobie, więc każdy sezon jest swojego rodzaju niespodzianką. Ale te rośliny, które mam, już są mi znane, już wiem, czego się po nich spodziewać, więc to, czy one zakwitną wcześniej czy później, nie robi mi aż tak dużej różnicy. Z tym, że obserwuję właśnie to, że różne są kompozycje co roku, bo na przykład teraz jeszcze kwitną monardy, a już kwitną jeżówki. A czasem zdarzało się, że właśnie monardy przekwitły, a dopiero zaczynały kwitnąć jeżówki i te byliny właśnie lipca i sierpnia. Więc co roku jest właściwie jakaś niespodzianka, ale dzięki temu ogród co roku wygląda trochę inaczej i dzięki temu nie ma takiej powtarzalności i, i nie można się nudzić. Na mojej skarpie skład gatunkowy nie zmienia się od kilku lat, dlatego że te rośliny się sprawdziły. Warunki tutaj są dosyć trudne, dlatego że przeważnie jest sucho, bo jest spory spadek terenu i ta woda spływa, więc nie wszystkie rośliny tutaj by wytrzymały, ale to, co tutaj rośnie, to mogę polecić jako roślinę właśnie na suche stanowiska, na takie wymagające stanowiska.
Najważniejszą rośliną kwitnącą jest tutaj jeżówka. To jest jeżówka purpurowa, taka bezodmianowa. Widzę pojedyncze białe jeżówki, ale tak naprawdę dziewięćdziesiąt chyba dziewięć procent to są jeżówki różowe, czyli te, które same się sieją, same dają samosiejki i dzięki temu to nasadzenie składa się z jeżówek kilkuletnich, ale też z młodych jeżówek, które tutaj samoistnie się pojawiły i urosły. Ale muszę powiedzieć, że te warunki są na tyle trudne tutaj, że w latach, kiedy było dosyć sucho, właśnie w czerwcu czy na początku lipca, te, jeżu-, te jeżówki strasznie chorowały. I one miały pospuszczane główki, było tutaj za mało wody. To jest najbardziej wrażliwa roślina na suszę właśnie w tym zestawieniu. I w tych poprzednich latach doszłam do wniosku, że ja nie będę tutaj na siłę sadzić jeżówek, nie będę ich reanimować. I jeżeli, e, rzeczywiście będzie się powtarzać ta sytuacja, że będzie im tutaj za ciepło i za sucho, no to po prostu ja będę jeżówki przesadzać w inne miejsca, dlatego że, e, na równym terenie one dużo lepiej rosną i tej wody jest trochę więcej. Ale w tym roku opadów na wiosnę było sporo i teraz właściwie regularnie też pada deszcz, więc one radzą sobie świetnie. I muszę też powiedzieć, że to nasadzenie z jeżówek co roku wygląda inaczej. No bo jeżeli jest bardziej sucho, jeżeli wiosna jest taka trudniejsza, no to nie ma ich aż tak dużo i, e, to skupisko jest mniejsze. Natomiast w tym roku jest ich wyjątkowo dużo i ta plama jeżówek jest taka dosyć widoczna, więc, e, w każdym roku, e, to zestawienie wygląda trochę inaczej. I ta moja kosmetyka, ta moja pielęgnacja rabat tutaj na skarpie polega przede wszystkim na tym, żeby w miarę opanować te jeżówki i akurat w tym miejscu, które pokazuję teraz, daję tym jeżówkom rosnąć swobodnie, bo ta najważniejsza plama tutaj daje najlepszy kolor, ale w innych miejscach, gdzie na przykład są floksy, gdzie były szałwie omszone, ja te jeżówki przesadzam. Bo zwykle jest tak, że jeżeli rok jest taki ciężki dosyć dla jeżówek, to jest ich mało i wtedy dbam o wszystkie. Szkoda mi przesadzać. I ja wtedy skupiam się na tym, żeby one w miarę przetrwały i wyglądały dobrze w tych samorzutnych nasadzeniach, które są. Ale w takim roku jak obecny, kiedy tych jeżówek jest bardzo dużo i kiedy te warunki są sprzyjające, to się okazuje, że niektóre z nich trochę psują mi kompozycję. Więc to, co zrobiłam wczoraj, to wykopałam, przekopałam część tych jeżówek, dlatego że one pojawiły się w miejscach, które niekoniecznie mi pasowały i w takich miejscach, które trochę mi zaburzały tutaj moje zestawienia roślin. To przykład miejsca, z którego pozbyłam się jeżówek, bo tutaj rzędami rosną bukszpany i pomiędzy bukszpanami są rzędy floksów. One jeszcze nie rozkwitły, co też jest trochę dziwne dla tego sezonu, dlatego że zwykle floksy kwitły przed jeżówkami, a w tym roku jeszcze nie rozkwitły, ale co najważniejsze, właśnie tutaj pojawiły się jeżówki i one mi trochę zaburzyły tą kompozycję, więc jeżówki stąd zostały wykopane.
Ale to, co najważniejsze, to wczoraj udało mi się oczyścić rabatę, na której rosną szałwie omszone i czyściec wełnisty. To jest przód mojej rabaty na skarpie. Szałwie omszone już przekwitły, a czyściec wełnisty kwitł dosyć długo i on się właściwie nadawał do wycięcia, do przycięcia już jakieś dwa tygodnie temu, ale za każdym razem, kiedy zabierałam się do wycięcia czyśćca, to się okazywało, że jest tyle owadów na nim, tyle bąków, jakichś trzmieli, że stwierdziłam, skoro mi aż tak bardzo nie przeszkadza, to zostawię owadom. No ale już tak wyglądało to fatalnie, że wczoraj przyszła pora i na czyśćca, i na szałwie omszone. To jest najtrudniejsze w ogóle miejsce na skarpie. Tutaj zawsze jest najbardziej sucho, szałwia omszona sprawdza się świetnie i zwykle ja ją przycinam właśnie pod koniec czerwca, na początku lipca. W tym roku kwitła dosyć długo, no ale już kiedy pokrywa się nasionami, te rośliny niezbyt dobrze wyglądają i ja zawsze ją wycinam i to powoduje, że karpy odrastają i ona czasem drugi raz kwitnie, ale najważniejsze jest to, że się regeneruje i tworzą się takie zielone czapeczki. Jeżeli ktoś ogląda moje filmy, na przykład jesienne czy, czy filmy takie wiosenne, to ja zawsze mówię, że zostawiam byliny i trawy najdłużej jak się da, z bylin robię sieczkę i to zostaje na rabacie. I to się zgadza i ja to podtrzymuję i tak będę robić, ale to doty- dotyczy przede wszystkim tych bylin lata, czyli bylin lipca i sierpnia, takich jak teraz zaczynają kwitnąć, czyli jeżówki, perowskie, odętki, bo to jest trzon moich rabat, to jest właściwie dziewięćdziesiąt procent moich rabat, więc te rośliny zostają na jesieni, bo też dobrze wyglądają, przeważnie zostają na zimę. Ale jeżeli chodzi o byliny właśnie takie jak szałwia czy czyściec, które kwitną wcześniej, to ja właśnie wprowadzam taką kosmetykę, żeby rabata jako całość dobrze wyglądała, bo gdybym zostawiła teraz te nasienniki szałwi, czy właśnie te wyrośnięte, takie wyciągnięte czyśćce, no to źle by to się komponowało z tymi właśnie świeżymi, świeżo kwitnącymi bylinami. Dlatego właśnie w stosunku do tych bylin, które teraz przekwitają, ja stosuję tą tak zwaną kosmetykę, żeby właśnie całość w miarę dobrze wyglądała, żeby to sprawiało wrażenie właśnie takiego dosyć zadbanego ogrodu. A dzięki temu właśnie też szałwia drugi raz kwitnie. Czasem to kwitnienie jest dosyć nawet obfite, więc trzeba wyciąć w odpowiednim momencie. Po pierwsze właśnie, żeby rabata się zregenerowała, no i żeby później ta roślina mogła jeszcze przeżyć swoją drugą młodość. Ale zawsze po wycince no to wygląda dosyć słabo, tak jak teraz. Dużo pustej ziemi. Na szczęście nie ma chwastów, bo tutaj ta szałwia tak szczelnie przykryła rabaty, że nie miały chwasty miejsca.
Przez tydzień, dwa to będzie właśnie tak dosyć łyso wyglądało. No ale to jest taka specyfika bylin, że one mają okresy właśnie dobrego wyglądu i okresy trochę gorszego wyglądu, ale dzięki temu, że szałwie i czyśćce są przed moimi rabatami letnimi, no to wydaje mi się, że cała uwaga skupia się właśnie teraz na jeżówkach, na perowskiach i cały ten tył rabaty, cała góra jest na tyle interesująca, że odwraca uwagę właśnie od tych wyczyszczonych rabat. Tak to wygląda od strony frontowej, czyli z przodu takie niezbyt ładnie wyglądające puste miejsce po szałwiach i po czyśćcu, ale już cały tył fajnie wygląda. Jeżówki perowskie, trzcinik ostrokwiatowy, będą z tyłu jeszcze rosły miskanty. Ja zawsze wychodzę z założenia, że rabatę trzeba traktować jako całość i oglądać jako całość. Więc pomimo, że teraz z przodu pojawił się taki pusty placek, to jednak ta cała reszta jest wystarczająco interesująca, że jako całość to sprawdza się w miarę dobrze. Szałwie i czyśćce po wycięciu zostały stąd wyniesione, no bo o tej porze roku sieczki nie robię. Zresztą tej masy na przykład po samym czyśćcu jest bardzo dużo, więc to wszystko wylądowało na moim pseudo-kompostowniku. No i oprócz tego, że właśnie wycięłam te przekwitłe byliny, to też wykopałam te jeżówki, które rosły właśnie w tych niewłaściwych miejscach, na przykład tutaj między tujami, bo uznałam, że jeżeli będą jeżówki zbyt nisko i tak z przodu, to rozbiją mi całą tą pozostałą kompozycję rabaty, więc jeżówki stąd wykopałam i też pilnuję, żeby z przodu nie rosła werbena patagońska, bo ona jest przeznaczona na te wyższe partie rabaty, więc jeżeli jakaś werbena mi się pojawia z przodu, to ja ją przesadzam, bo ona jest dosyć wysoka i też właśnie zaburza mi te proporcje. Czyli to, co zrobiłam wczoraj, no to właśnie taka lekka kosmetyka, żeby w miarę utrzymać w ryzach te byliny, bo wydaje mi się, że jeżeli dajemy roślinom rosnąć swobodnie, co ja zresztą robię, to do pewnego momentu wygląda to dobrze. Ale jeżeli na przykład tak jak jeżówki same się sieją, to przychodzi taki moment, że trzeba powiedzieć stop, jest ich za dużo, tworzy się taki chaos, no i wtedy jednak trzeba coś zadziałać, więc ja właśnie wykopałam te jeżówki, które pojawiły się z przodu, wykopałam te jeżówki, które były między floksami, a ta grupa, która została, jest wystarczająco duża i taka bardzo widoczna, więc wydaje mi się, że to akurat się sprawdza.
To, co robię co roku i co zrobiłam wczoraj, to wycinanie kwiatostanów funki. Ta funkia rośnie między szczypiorkiem, który przekwitł i go przycięłam kilka tygodni temu. To jest dosyć słoneczne miejsce, funkia nie jest polecana na takie otwarte przestrzenie i ona się troszkę przypala, ale tyle lat u mnie rośnie i rozrosła się, że ja już jej stąd nie ruszam, chociaż wiem, że w cieniu miałaby łatwiej. Ale mm, przy tej mojej pielęgnacji obecnej chodzi mi o to, że te kwiatostany trochę mi tutaj zaburzają moją koncepcję, w tym sensie, że y, najbardziej w tym miejscu potrzebuję właśnie takiej zielonej y, powierzchni, która jest niska i dlatego wycięłam kwiatostany, a przez to, że funkia stanowi przód rabaty, więc utworzył się taki zielony dywan z liści funki i szczypiorku, czy też tui. No i dzięki temu to jest takie bardzo dobre podkreślenie tych bylin, które z tyłu zaczynają kwitnąć. Na jednej z moich głównych rabat też wykonałam wczoraj kosmetykę, której właściwie nie widać, ale w międzyczasie teraz daję kadry z tego, co udało mi się nagrać przed wykonywaniem prac, kiedy tutaj przyjechałam, więc można zauważyć pewne detale. Z tyłu rosną oczywiście jeżówki, to są największe plamy jeżówek i to, co zrobiłam, to wykopałam te jeżówki, które pojawiły się z przodu. Koło tojeści orszelinowej, koło rdestu, bo uznałam, że takie pojedyncze, przypadkowe rośliny też psują kompozycję, więc ta kosmetyka polegała przede wszystkim na tym, że usunęłam rośliny, które moim zdaniem rozbijały mi te pozostałe nasadzenia, czy to rdestu, czy na przykład odętki. To samo z oregano. Mam jedną sporą plamę oregano, która wydaje mi się, że tutaj w zupełności wystarcza, ale oregano jest dosyć plenne, ono też się sieje. No i gdybym zrobiła porządek na wiosnę, teraz nie byłoby tego problemu, ale oregano się pojawiło też na przykład między bodziszkiem, między rdestem i uznałam, że jest go za dużo. I ja ogólnie nie lubię pozbywać się roślin, nie wyrzucam, no ale czasem tych siewek mam już tyle, że wydziabuję albo też przycinam. I na przykład jeżeli chodzi o jeżówki, to jeżówki zwykle wysadzam na, na przykład na, na nową rabatę, ale no teraz zrobiła się taka skorupka, bo jest dosyć gorąco, więc ciężko wbić łopatę, chociaż jest dosyć wilgotno w glebie, ale przebić się przez tą skorupę jest ciężko, jest gorąco, więc ja teraz nic sadzić nie będę. No więc nie są to idealne warunki do tego, żeby te jeżówki przesadzać w docelowe miejsce. Dlatego, żeby uzyskać ten efekt taki wizualny w miarę przyzwoity, to ja obcięłam te różowe jeżówki. I też plus jest taki, że tam chwasty nie wejdą, bo są po prostu takie zielone krzaczki, ale przynajmniej te jeżówki nie psują mi e, takiego wyglądu rabaty, jakiego bym oczekiwała. I też po lewej stronie, tam gdzie są molinie, gdzie są na przykład pięciorniki, też było za dużo jeżówek moim zdaniem. I Doszłam do wniosku, że jednak co za dużo to niezdrowo. No i właśnie to, co udało mi się zrobić wczoraj, to w miarę tak uporządkowałam tą rabatę. I okazało się, że dzisiejszy film kręci się głównie wokół jeżówek, no ale ciężko oprzeć się ich widokowi. Myślę, że za tydzień to będzie to jednak apogeum, gdzie większość główek rozkwitnie i naprawdę to będzie ogromna różowa masa kwiatów. Ale muszę przyznać, że przy takiej uprawie jak u mnie i bez podlewania, przy roślinach, które są wielopokoleniowe, czyli niektóre są kilkuletnie, niektóre dwuletnie i mam też dużo siewek, nie jestem w stanie stworzyć takiej bardzo jednolitej, wyrównanej plamy jeżówek. No bo te starsze rośliny są większe, potężniejsze i y, wydaje mi się, że u mnie nie ma szans, żeby ta plama jeżówek była taka wyrównana na przykład pod względem wysokości. Ale przez to, że u mnie te nasadzenia są takie w miarę naturalistyczne i też to sąsiedztwo jest zróżnicowane, no to nie stanowi problemu. Ja się do tego przyzwyczaiłam, ale jeżeli ktoś ma zamiar stworzyć właśnie taką wyrównaną plamę, no to moim zdaniem będzie co najmniej ciężko, a u mnie jest to wręcz niemożliwe. Co roku widzę, że te same nasadzenia wyglądają trochę inaczej. Rok temu to miejsce, które teraz pokazuję, wyglądało świetnie, dlatego że tutaj było bardzo gęsto, jeżówki były bardzo wyrównane. W tym roku wydaje mi się, że będzie trochę gorzej. A poza tym doszła jeszcze jedna kwestia, no bo jeżówki zaczęły już kwitnąć, a monardy jeszcze nie przekwitły. I tam w głębi są też rośliny, które są do przesadzenia. W sąsiedztwie są też rośliny, które no niekoniecznie tutaj dobrze grają. Na przykład ta monarda, yy, ona jest do przesadzenia moim zdaniem, bo trochę ma zbyt intensywny taki cukierkowy kolor, ale któryś rok z rzędu właśnie zbieram się do wysadzenia i chyba w tym roku wreszcie to zrobię. Tak kolorystycznie trochę mi to nie gra. Poza tym tutaj jest okrąg z bukszpanu. Z tyłu rośnie też tarczyca bajkalska, więc gdyby tak się przyjrzeć z bliska i tak wpatrywać się w ziemię, zawsze jakieś błędy się znajdą, zawsze jakieś niedociągnięcia, puste miejsca. I z takiej perspektywy rzeczywiście można by tutaj skrytykować tą rabatę. Zresztą ja dosyć krytycznie odnoszę się do swoich nasadzeń, ale tak jak powiedziałam wcześniej, wszystko trzeba traktować jako całość, dlatego że jeżeli niektóre rośliny przekwitają, to zaczynają kwitnąć inne i wtedy coś innego przykuwa uwagę, więc na tym po prostu powinniśmy się skupić. I to miejsce z tej perspektywy takiej frontowej wygląda całkiem przyzwoicie. Na przodzie rdest himalajski, później właśnie grupa jeżówek, a to, że tam w środku jest kilka miejsc, no to zawsze coś się nie uda, ale ogólnie Wygląd te, tej całej rabaty, tej, tej kompozycji wydaje mi się, że jest całkiem przyzwoity. I kiedy jeżówki będą w zupełnie pełnym rozkwicie, ta masa różowego koloru będzie jeszcze bardziej przykuwała uwagę i ten efekt będzie jeszcze lepszy. Dlatego właśnie, żeby podbić te główne nasadzenia, między innymi dlatego właśnie przekopałam te jeżówki, które były w takich przypadkowych innych miejscach. Werbena patagońska, czy też przegorzany, czyli wysokie byliny znajdują się na tyłach rabaty i tutaj znalazły swoje miejsce między innymi te werbeny, które wyrosły tak przypadkowo w innych miejscach, tak e, za bardzo na przodzie. No i dzięki temu wydaje mi się, że to stopniowanie e, powoduje, że proporcje ogrodu e, są zachowane. No i też te byliny nie zasłaniają roślin, które są niższe, a które rosną z przodu. Na mojej nowej rabacie w polu są trochę innego rodzaju problemy. Właściwie problemy to za dużo powiedziane. Trochę innego rodzaju mam pracę. Przede wszystkim muszę jeszcze popracować nad moją kompozycją, bo część miejsc jest jeszcze pustych, więc trzeba będzie zastanowić się, co dosadzić. Koncepcja wstępna była taka, że są duże plamy roślin, ale jeżeli jest duża plama kwitnąca, to później jest duża plama wycięta. I tak jak tutaj widać, ślaz piżmowy, który kwitł przepięknie, już przekwitł i ja go tydzień temu obcięłam, więc przez jakiś czas to miejsce będzie straszyło. Są gołe łodygi, ale ślaz też się bardzo ładnie zregeneruje, zazieleni się, ale w tym czasie no, musi coś innego przyciągać uwagę. No i właśnie sąsiedztwo rdestu himalajskiego, sąsiedztwo oregano, ale przy takich dużych nasadzeniach właśnie jeżeli obetniemy bylinę, no to te miejsca y, będą bardziej straszyć tak w bliskiej odległości, więc trzeba zapewnić odpowiednie sąsiedztwo, więc to, co ja teraz muszę przemyśleć, no to co posadzić z przodu, żeby trochę odciągnąć uwagę od tego ślazu. No i na pewno będą to jakieś byliny kwitnące w lipcu i w sierpniu, żeby trochę zagaić właśnie z przodu. Szałwia okółkowa jeszcze nie jest obcięta, ale ona też już przekwita i ona właśnie ze ślazem piżmowym tworzy taki duet dosyć wcześnie kwitnący. I ja tego nie mam na moich starszych rabatach, bo moje starsze rabaty to są właśnie rabaty lipca i sierpnia, czyli teraz to jest to główne kwitnienie i właściwie dziewięćdziesiąt procent roślin zaczyna kwitnąć, więc tych straszaków jest bardzo mało. Ale właśnie na tej rabacie, którą teraz pokazuję, tych roślin wcześniej kwitnących też jest trochę, więc muszę zastosować właśnie jakieś odpowiednie sąsiedztwo. No ale też jest właśnie taka natura roślin, że kiedy przekwitną, trzeba wprowadzić właśnie taką kosmetykę i ja to właśnie zrobiłam, że obcięłam, wyniosłam stąd te badyle, a rośliny też się zazielenią i ta naturalna zmienność też między innymi pomoże, żeby to wszystko jako całość dobrze wyglądało.
Tak wygląda ten fragment rabaty z dalszej perspektywy. Na samym końcu są żółte krwawniki. To są najwyższe krwawniki, jakie mam. Nadal nie wiem, co to za odmiana, ale bardzo dobrze sprawdzają się tutaj właśnie na tym bardzo słonecznym, dosyć suchym miejscu. Też tutaj są wieczne przeciągi. Ta odmiana charakteryzuje się tym, że każda łodyga się rozwidla na trzy, cztery czy pięć łodyg i tak naprawdę na jednej łodydze tych kwiatostanów, czy też tych baldaszków, chyba tak się powinno mówić, jest kilka. No więc te rośliny nie dość, że są wysokie, to są dosyć ciężkie, dlatego one powinny być podwiązane. I w tych miejscach starszych, gdzie miałam te krwawniki w poprzednich latach, ja rzeczywiście co roku je podwiązywałam. Ale też prawda jest taka, że miałam do czego podwiązać, albo do drzewa, albo do żywopłotu, a tutaj nie miałam do czego, musiałabym wbijać paliki, więc sobie darowałam. No i skutek jest taki, że te żółte krwawniki się po prostu pokładają i no niestety wygląda to gorzej niż mogłoby wyglądać. Tak więc mam nauczkę, żeby w przyszłym roku zrobić podwiązywanie, ale ono powinno być przeprowadzone, kiedy rośliny są młode, kiedy jeszcze nie kwitną, bo wtedy tak dosyć dobrze dopasują się do tych podwiązań. A teraz wydaje mi się, że już jest za późno, bo one się pokładły, więc w tym roku przepadło. A to, co zrobiłam wczoraj, to taka kosmetyka, można powiedzieć, fryzjerska, czyli ja zrobiłam przecinkę tych krwawników. I ta masa żółta, którą widać, to jest właściwie połowa tych kwiatów, które tutaj powinny być, bo ja też bardzo dużo bukietów robiłam. One robią niezłą furorę, bo nie są aż tak często spotykane, więc ja rozdaję to na bukiety, też na, na suche kwiaty. A wczoraj właśnie, żeby ulżyć tym roślinom, powycinałam część tych kwiatostanów i w momencie, kiedy roślina ma na przykład pięć tych baldaszków, kiedy wytnie się na przykład dwa, no to dużo lżej robi się rośliny i one się trochę podniosły. Ale żeby to dobrze wyglądało, jednak trzeba podwiązywać i myślę, że za rok właśnie to będzie konieczność. Cały przód jest do obsadzenia, bo tutaj jest jeszcze bardzo dużo pustego miejsca. Rośnie sadziec, rośnie bukszpan. Tutaj z przodu po lewej stronie jest przesadzona szałwia omszona. Ona jest w kolorze białym, więc za rok będzie dobrze wyglądała. Na razie jeszcze trochę się męczy, ale już się przyjęła. Trochę hyzopów, z tyłu oregano. Nie widać penstemonów, bo one rosły z tyłu i zostały przycięte. No i wszystko to w miarę dobrze wygląda, ale trzeba stosować właśnie takie triki, czy to pielęgnacyjne, czy takie wizualne, żeby w miarę zakrywać te miejsca, które już niezbyt koniecznie dobrze wyglądają. No i właśnie tutaj z przodu będzie trzeba posadzić jakąś niezbyt wysoką bylinę, która teraz będzie intensywnie kwitła, między innymi, żeby trochę zakryła te puste miejsca, gdzie jest ślaz piżmowy. Trzeba będzie przyciąć jeszcze tą szałwię okółkową. No ale ta zmienność też jest dosyć ciekawa, więc ta rabata z każdym tygodniem też będzie się zmieniała.
A pielęgnacja moich starszych rabat bylinowych to tak naprawdę zadbanie o to, żeby te rośliny były wystarczająco podkreślone. Więc przede wszystkim to jest na przykład obcięcie obwódek czy żywopłotów. I wczoraj udało mi się obciąć żywopłot z tawuły szarej i wcześniej wydawało się, że całość wygląda w miarę przyzwoicie, ale kiedy ta ramka, ta obwódka jest regularna i obcięta, to naprawdę byliny bardzo dobrze wyglądają. Tutaj widać słoneczniczek szorstki, rdest himalajski, też są miskanty, trochę perowski. I jeżeli takie rabaty bylinowe, które są dosyć naturalistyczne, mają nadaną taką regularną formę w postaci obwódek, to moim zdaniem to bardzo podkreśla same byliny, no i powoduje, że całe nasadzenie wygląda dosyć porządnie. W tym miejscu moje prace wczorajsze polegały między innymi na tym, żeby też pozbyć się niechcianych siewek. Tutaj kolorystyka jest co do zasady żółto-pomarańczowo-czerwona. Są między innymi właśnie jednoroczne rudbekie, które dobrze się sieją i one są sprawdzone, ale też co roku są trochę, trochę innej konfiguracji, bo nie wiadomo, w jaki sposób się wysieją, ale są właśnie niezawodne, przede wszystkim na te dosyć trudne warunki, bo tutaj jest bardzo taka ubita ziemia gliniasta i, i niektóre rośliny nie dadzą rady rosnąć. Po prawej stronie jest spore nasadzenie rudbeki Goldsturm. Ona trochę się męczy przy wysokiej temperaturze i też w tym roku zaczęła stosunkowo wcześnie kwitnąć, bo dla mnie to jest druga zmiana po jeżówkach. Kiedy jeżówki przekwitają, bledną i już są takie niezbyt ładne, to wtedy Rudbekia Goldsturm jest na pierwszym planie i z tym takim żółtym, intensywnym kolorem tutaj jest największą gwiazdą, a teraz już zaczęła kwitnąć. Więc też to całe nasadzenie jest takie nieoczekiwane, bo co roku się zmienia. Z tyłu są też liliowce. Powycinałam te byliny, które się trochę pokładły. Wycięłam jeżówki, które tutaj się przyplątały w kolorze różowym. No i też między innymi trochę obcięłam przegorzan, bo też wydaje mi się, że blokował tutaj te, te pozostałe rośliny. Więc taka lekka kosmetyka, wycinka. I też zastanawiałam się, co tutaj mi się nie udało, że takie są puste miejsca, a tak naprawdę kilka dni, ty-, kilka tygodni temu tutaj miałam prace elektryczne właśnie przy słupie, no i e, nie dało się tutaj e, w inny sposób dostać niż właśnie przez te rabaty, więc trochę mam zdeptanych roślin. No widzę też jeszcze, że uchowała się jakaś różowa jeżówka, trzeba będzie z nią zrobić porządek, ale ogólnie też trochę wyrwałam chwastów, e, trochę zwróciłam uwagę właśnie na te kolory, żeby były jednolite, no i dzięki temu, że żywopłot jest obcięty, to wygląda całkiem nieźle.
I to tyle na dzisiaj. Pokazałam, co udało mi się zrobić w krótkim czasie wczoraj. Dużo jeszcze pracy przede mną. Teraz na szczęście będę kilka dni na wsi, więc może uda mi się to w miarę jakoś ogarnąć. Tak jak widać, tutaj jeszcze czyśćce są nieobcięte. Dużo pracy, ale też dużo satysfakcji, bo jest ciepło, właśnie wszystko zaczyna kwitnąć. No i oprócz tego jeszcze są warzywa, już zaczynają się ogórki, więc trzeba będzie robić przetwory. Na pewno pracy nie będzie brakowało. Jeżeli będzie coś ciekawego działo się w ogrodzie, to będę zdawać relacje. Do zobaczenia!